Kolektywidualizm, część czterdziesta dziewiąta. Mikromajątki i własność wspólna. Są dwie, dla dwóch skrajnych patologicznych ustrojów jest jedna wspólna cecha, a więc niechęć albo brak szacunku do własności wspólnej. Ma to miejsce w momencie, kiedy nie posiada się własnego majątku w ogóle, lub ma to miejsce, kiedy posiada się własny majątek absurdalnie, ultragigantycznie duży. Widać to organoleptycznie, a więc widać to w praktyce, że w momencie, kiedy te majątki są przerośnięte, to zaczyna zanikać jakakolwiek forma instytucji, która się zajmuje, zajmuje własnością wspólną. Czy to jest podyktowane ideologicznie, czy to jest podyktowane wyznaniowo, jakąś tam religią, nieważne. Bynajmniej zanika własność wspólna, czyli instytucja, która się zajmuje czy opiekuje własnością wspólną. Wypośrodkowanie pomiędzy tymi właśnie skrajnymi patologiami, czyli jak i komunizmem, takim już patologicznym komunizmem, patrz Korea Północna, gdzie nie ma własności wspólnej, własności prywatnej praktycznie, i z drugiej strony takim feudalnym kapitalizmem, czyli końcowym etapem kapitalizmu, bo każdy kapitalizm w swojej końcowej formie prędzej czy później przekształca się w feudalizm. Nie następuje to natychmiastowo, tylko etapami, ale końcowy etap niekontrolowanego kapitalizmu to jest feudalizm, a więc możni panowie, którzy mają wąska grupa możne, możnopaństwa, czy tam jakichś rodzin, rodów, które też potem między sobą walczą i rywalizują. Jest to wąska grupa, która posiada wszystko, wszystko, lasy, jeziora, miasta, wszystko. I plebs, czy podwładni, czy jakkolwiek tam inni, bardzo zależni od nich reszta ludzi, których na wszelkie możliwe sposoby eksploatują, wyzyskują. Jeżeli ktoś myśli, że w końcowym etapie kapitalizm się w coś takiego nie przekształca, no to po prostu yy, tak zwane to są pobożne życzenia, bo niestety no taka jest logiczna, taka jest logiczna kolej yy, niekontrolowanego kapitalizmu, jak i też komunizmu, który znowu w drugą stronę działa, że tym możnowładcą jest czy jakaś partia, w zależności od ideologii, jaką tam się kieruje, czy jakaś e, sekta, czy grupa religijna, wyznania czegoś. No mówię, ideologie mogą być różne, jak i religijne, jak i polityczne, jak i jakieś, no przeróżne, co tam do głowy przyjdzie. No i teraz tak, jedno i drugie cechuje, że w ludziach wytwarza się socjologicznie niechęć do własności wspólnej, bo w tych systemach ideologii jednego władcy, czyli komunizmu, komunizmu pochodnych, jest ten lud na dole, ten plebs praktycznie zniewolony, a więc pozbawiony jakiejś własnej tożsamości, własnego niezależnego możliwości realizowania swojej wolności, a więc no wręcz uczy się go, że ma być taki, ma być, ma być takim posłusznym stadem baranów. I w druga forma, gdzie jest i druga forma, gdzie jest y, kilku ultra giga właścicieli, to jest ta sama zasada, że mają wszystko i nad wszystkim kontrolę i ten plebs, ten lud, czy ludzie, którymi nadzorują, których eksploatują, tak samo utrzymują w takim niemyśleniu o samostanowieniu, niemyśleniu o rozwijaniu własnej wolności, bo to by im bezpośrednio zagrażało, ich sprawowaniu władzy. Dlatego końcowy etap komunizmu i y, takiego patologicznego komunizmu i kapitalizmu, takiego feudalnego kapitalizmu, są tak podobne. I socjologicznie w jednym i w drugim tak samo ludzie mają wpajaną wręcz poprzez tą patologiczną poddańczość, mają wpajane, yy, znaczy wpajane, niby się im nakazuje, żeby dbali o tą własność wspólną, ale przez wpajanie tego upodlenia Wytwarzają się w nich naturalne mechanizmy, że nie zależy mu. Braku motywacji do jakiegokolwiek tam rozwoju, jaki, czyli poprzez blokowanie ich własnego rozwoju, automatycznie też przekłada się to na niechęć do rozwoju jakiejś własności wspólnej, do pojęcia interesu własności wspólnej. Jeżeli, tak jak mamy to na przykład w Chinach, gdzie ten komunizm sfolgował, gdzie dał rozwój tej realizowania wolności poprzez właśnie uczciwe prowadzenie biznesu, bo tam straszne kary są za oszustwa, malwersacje, za korupcję i tak dalej. Bardzo, włącznie z karami śmierci, tam po prostu tego typu przestępstwa gospodarcze są traktowane jako terroryzm gospodarczy, prawie na równi jakbym podłożył, nie wiem, bombę pod jakiś dworzec, yy, gdzie jest pełno ludzi, to by był na równi w Chinach jest prawie traktowany taki terrorysta gospodarczy. No i ja uważam bardzo słusznie. Bynajmniej w związku z tym, że zostały te otwarte drzwi na realizowanie wolności tych poszczególnych ludzi, motywacja do ich samostanowienia, ich realizacji już takiej wolności w jakimś tam zakresie przekłada się też automatycznie na chęć realizowania i rozwoju tej własności wspólnej. Nie? Tak samo to widać było, no nawet dla przykładu tu w sąsiednim kraju, w Niemczech Zachodnich, gdzie był ten R F N. Tam też był wysoko rozwinięty, wysoko rozwinięta pomoc socjalna, ale i też yy, patriotyzm gospodarczy, a więc można już tak mówiąc, żeby nie jakoś tutaj negatywnie patować tym patriotyzmem, to po prostu był rozwijany rozwój tej tożsamości regionalnej, tej gospodarki, która jest utożsamiona z ich regionem, nie? Bo to jest naturalne, to wynika wręcz z prawa natury. Jest ich tożsamość, która wynika z ich terytorium i oni chcą, żeby ta gospodarka utożsamiona z tym ich terytorium, z ich tożsamością się rozwijała. Wówczas ludzie realizują swoją wolność yy, utożsamioną w danym terytorium i wówczas chcą też rozwoju własności wspólnej, bo to jest jedno z drugim połączone. Dlatego yy, mikromajątki, które by mogły się rozwijać do jakichś mini, midi majątków, czy do jakichś średnio małych, średnio dużych majątków, ale nie do ultragigantycznych, tak samo przewiduję, że rozwijałyby ten aspekt socjologiczny Że kto byłby bardziej zdolny, szybciej by doszedł do zrealizowania swojego pułapu majątku, a wówczas resztę energii siłą rzeczy, pre, siłą rzeczy prędzej czy później przekazałby na rozwój tej przestrzeni wspólnej, żeby właśnie usprawniać infrastrukturę, czy jakieś modernizować, czy jakieś no, innowacje do tej wspólnej przestrzeni wkładać. Uważam, że właśnie jak najbardziej y, podobny model y, jak w Chinach, czy podobny model jak często był w Skandynawii, czy tu, tudzież w Niemczech Zachodnich, czy jeszcze w dobrych czasach Francji i tak dalej, to stymuluje też socjologicznie u ludzi chęć do rozwoju przestrzeni wspólnej. Widać to po prostu na przykładach z historii jeszcze niedawnej, jak to się działo ogólnie na świecie. Co o tym myślicie? Mówcie, piszcie. See you later.